Witajcie, kochani. Dzisiaj zacznę od historii. Historii, z którą zetknęłam się, będąc na drugiej misji w Brazylii. Pojechaliśmy wtedy z Randym Clarkiem do takiego dużego kościoła, słuchajcie, kilka tysięcy ludzi. I naprawdę było tam wielkie poruszenie Boże. Powiem tylko tyle, że jak robili chrzest, to robili chrzest i mieli 20 basenów, w których chrzczono ponad 400 osób. Więc dla nas to był w ogóle szok, wow. I powiem wam o dwóch takich rzeczach, które mnie zaskoczyło. Bardzo dużo ludzi było uzdrawianych. I jak mieliśmy mieć taką właśnie ewangelizację i później chrzty, to niebo było całe zasłane takimi ciemnymi chmurami, szło na burzę. I słuchajcie, pastor tego kościoła powiedział, słuchajcie, tak co roku jest, są takie burze, pomodlimy się. W związku z tym zrobiliśmy całą ewangelizację, a ta burza stała w takiej odległości, nie wiem, może z 50 kilometrów od nas, wielkie czarne chmury. I słuchajcie, ona weszła, ale dopiero jak wyruszyliśmy, z takim opóźnieniem. W nocy strasznie lało i była wielka burza. Więc zdążyli zrobić wszystko. I ciekawe było to, że ten pastor, jak na niego patrzyliśmy, to naprawdę był takim człowiekiem, który był jak taki biskup. Wszyscy go w pierścień całowali. Był darzony bardzo dużym szacunkiem. Ale później, jak to się zwykle zdarza w takim naszym chrześcijańskim życiu, okazało się, że przy obserwacji jego zobaczyliśmy, że jest takim człowiekiem, w którym jest bardzo dużo dumy, w którym jest bardzo dużo takiego, jakiejś zazdrości, nie wiem. I pamiętam, że wtedy, kiedy siedzieliśmy sobie na tej sali, mieliśmy takie przesłanie, jedna dziewczyna miała, żebyśmy poprosili tych pastorów o błogosławieństwo, ja już to mówiłam na którymś miejscu, dlatego że tutaj jest taki duch przebudzenia, który się porusza i żeby poprosić, że z tym błogosławieństwem ten duch poruszenia przeniesie się razem z nami. Już myśmy się modlili, zobaczyliśmy, że to jest dobra myśl. No ale później ten nasz lider, Randy, on tylko wziął tych swoich pastorów do modlitwy, ale się okazało, że tamten właśnie senior pastor skapnął się, że to była prośba od Polaków do tego, żeby oni wszyscy się pomodlili, wszyscy pastorzy. No i oni też się o nas modlili. Modlili się tak z wiarą, to taki naprawdę mocny kościół wiary. Wyszło, słuchajcie, do modlitwy o nas chyba z 30 pastorów. Także to była potężna, potężna brygada. Ale czym dłużej tam siedzieliśmy, tym dłużej zauważyliśmy, że jak Randy Clark reklamował książki, no to oni też reklamowali, że oni też zrobili super książki, że jak Randy Któryś z jego muzyków reklamował kasety, znaczy płyty, tak? <laughs> Kasety, Boże, w jakim ja wieku jestem. To oni też zaraz reklamowali swojego muzyka. I było tam czuć tyle zazdrości. I pamiętam, jak w pewnym momencie właśnie przy takiej akcji mieliśmy taki moment, w którym ta część mojego teamu siedziała i mieliśmy taką myśl, o Boże. I wtedy nas Duch Święty zatrzymał i powiedział nam, pamiętasz? Chcesz pójść głębiej? Przebaczaj, nie osądzaj, szukaj jedności. I pamiętam, że wtedy nie zatrzymaliśmy się. Nie wszyscy, ktoś z tyłu zaczął krzyczeć, o Boże, jaki po prostu papież, jak on się zachowuje, tak? Ja pamiętam, że ja się aż cała skoliłam, bo wiedziałam, że to jest pewnego rodzaju test. Test, aby nie osądzać, żeby nie wchodzić w miejsce, w którym jest diabeł, bo pamiętajcie, że to on jest tym, który idzie i osądza i robi różne rzeczy. I teraz ja mam do ciebie takie pytanie. Zobacz, jak to jest, że Bóg poruszył się w takim przebudzeniu, w takim poruszeniu, a jednocześnie widać po prostu jakby takie nieprzemienione człowieczeństwo. Wiesz, i pamiętam, jak pojechaliśmy na misję do Rosji, to było zaraz po tym, jak komunizm padł. I pamiętam, że mieszkaliśmy, też byliśmy w takim wielkim kościele przebudzonym i nocowaliśmy u jednej zaangażowanej zborowniczki. I w nocy mieliśmy jakieś takie dziwne wydarzenia, bo jakby manifestował nam się jakaś demoniczna moc. I do tego wszystkiego jeszcze myśmy się strasznie pokłócili. Zaczęliśmy się modlić, żeby Duch Święty objawił nam tą prawdę. Słuchajcie, i okazało się, że do tej kobiety co noc przychodzi taki duch. I to jakiś jeszcze duch, słuchajcie, Piłsudskiego, który głaszcze ją po nodze, tam ją przytula. I ona próbowała go kiedyś wypędzić, dlatego że, znaczy wodą święconą w cerkwi, ale on się tylko zaczął śmiać, żeby go nie moczyła. Także historie, słuchajcie, były niebywałe. Ale co się okazało? Okazało się później, że zaczęliśmy się modlić, jak to jest możliwe. Aha, i od czasu jak my tam zaczęliśmy mieszkać, to się okazało, że on się nie pojawił, nie? I wiesz, i myśmy zaczęli modlić się o takie Boże prowadzenie, co my mamy z tym zrobić, żeby Duch Święty nam objawiał, co się stało. I okazało się, że ta dziewczyna, która, to były takie domy czynszowe, bez łazienek, wiecie, siedem rodzin mieszkało, jeden kibelek. I to takie były, wiecie, warunki, ale naprawdę ona chodziła do tego kościoła, była tam zaangażowana. Słuchajcie, okazało się, że ta kobieta pracuje jako prostytutka, że przyjeżdża raz w tygodniu, tiry są, trąbią i ona wtedy schodzi. Więc zobaczyliśmy, gdzie jest to miejsce otwarte do tego, żeby zły mógł działać w jej życiu.
I widzisz, musisz zdać sobie z tego sprawę, że kiedy zauważasz pewne rzeczy, kiedy bardzo mocno jest skupiona twoja uwaga na kimś, że ktoś jest tak pełen dumy, tak pełen pychy, że ktoś jest tak nieprzemieniony, a jest na przykład liderem, że ktoś w taki sposób się odpowie i jakby idziesz w kierunku osądu i zaczynasz iść za tym osądem, to musisz wziąć pod uwagę, że czasami taka sytuacja może wskazywać na to, że to jest po prostu diabeł, który próbuje ciebie wciągnąć w osąd. Dlatego, że osąd zawsze rodzi osąd. Czyli widzisz, w dzisiejszym czasie nasz nieprzyjaciel o wiele częściej działa przez prowokację, o wiele więcej działa o wiele więcej działa w tym kierunku, żeby coś zrobić, tak, takiego, żeby otworzyć drzwi do swojego działania w naszym życiu. I widzisz, ja nie jestem za tym, żeby grzechy nie były ujawniane. Ale ja wierzę, że jest takie miejsce i czas i są ludzie posłani, którzy te grzechy ujawniają i pokazują te rzeczy. I ja wierzę, że jeżeli my pakujemy się w nie swoją bitwę, jeżeli po prostu zabieramy się za rzeczy, które nie należą do nas, to później diabeł może działać w naszym życiu. Podam wam przykład taki typowo biblijny. Jeden z większych proroków w Izraelu, Samuel, tak, który urodził się z wołania swojej mamy, tak, którą Heli, tak, kapłan w Izraelu uznawał po prostu, wtedy pobożny człowiek uznawał po prostu za pijaną, kiedy on się o niego modliła. Został przez Boga dany na wychowanie do Heliego, kiedy ten już był człowiekiem, który był otyły, który pozwalał na grzech, którego synowie kradli coś, co miało być spalone, tłuszcz, który miał być spalony dla Pana, który znęcali się nad ludem. I Bóg dał temu Heliemu człowieka, który miał później jeden z większych wpływów na Izrael. Słuchajcie, i ten człowiek uczył go słuchania głosu Bożego. Kiedy on przychodził, mówi: Panie, chciałeś coś ode mnie, chciałeś coś ode mnie. To Heli w pewnym momencie powiedział, jeżeli jeszcze raz usłyszysz takie wołanie w nocy, to po prostu to powiedz: Panie, to oto ja, twój sługa, czego chcesz ode mnie? Czyli Heli znał te rzeczy. I wiesz, my musimy rozumieć, że jeżeli my chodzimy z Panem Jezusem i jeżeli widzimy Jego działanie w miejscach, w których jest zauważalna jakaś pycha, jakaś duma, to musimy zwrócić pod uwagę, że to jest wziąć pod uwagę, że to jest duch przebudzenia. Tak, że przebudzenie nigdy nie jest związane z człowiekiem, jest zawsze związane z modlitwą wielu, którą jakiś człowiek ujmuje. Tak jak przebudzenie w Brazylii. Tego nie zaczął żaden ze znanych ludzi, którzy się na to powołuje. Przebudzenie w Brazylii zaczęło się od zwykłych ludzi tam siedzących. Poruszenie Boże. Dlatego my trafiliśmy do takiego kościoła, który już był przebudzony i który działa, ale w przebudzonych miejscach jest takie coś, że po pewnym czasie te miejsca są atakowane, po pewnym czasie te miejsca są Jakby przychodzi na nie duma. Pamiętam taką historię kobiety, która ma bardzo dużo takich wejść do nieba, spotkania z Panem Jezusem i kiedyś rozmawiała z Panem Jezusem na temat przebudzenia znaków i cudów. Czyli tam mamy Orala Robertsa, to są te czasy, to jest bardzo dawno temu. Jak zobaczycie sobie stare wideo, to będziecie zdziwieni, jak ludzie wstawali z wózków, jak po prostu byli sparaliżowani, rozwiązywano im te całe takie, wiecie, kaftany, które mieli takie i zaczęli normalnie funkcjonować. Było mnóstwo cudów i znaków. I ona, kiedy była w niebie, w czasie pewnej rozmowy usłyszała, no tak, to przebudzenie zostało zmarnowane, ponieważ ludzie zaczęli budować na własnej chwale i zaczęli nie produkowali, nie wychowywali uczniów, nie wychowywali tych, którzy mogą to roznieść dalej, nie wychowywali, można tak powiedzieć skrótowo, Bożej armii, która nie będzie złożona ze znanych głów, które coś robią, tylko która będzie pełna ludzi, którzy wiedzą, że Bóg ukryty działa w nich, tak? I że to Boża chwała z nich wychodzi, a nie oni są pełni chwały, tak? I wiecie, to jest bardzo trudne dla każdego z nas. Takie przypadki mogą nas nauczyć tego, są czasami takim wielkim ostrzeżeniem dla nas, takim, wiesz, pi, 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 żebyśmy zobaczyli, żebyśmy w te miejsca nie wchodzili. Ale na miłość boską, <laughs> kochani, nie wchodźmy w osąd. Zostawmy te miejsca Bogu. Zostawmy te miejsca osądzeniu Bożemu. Jeżeli Bóg tam działa i Jego przebudzenie działa, to niech ono działa, do kiedy ma działać. Nie patrzmy na ludzi, nie dajmy się gorszyć, którzy popełniają jakieś grzechy. Nie dajmy się gorszyć, nie dajmy w te miejsca wchodzić. Pamiętaj, osąd od rozsądzenia różni się bardzo. Tak? My nie jesteśmy tymi, którzy mają wydawać wyrok potępienia. Już Bóg wysyła tych ludzi, którzy mają autorytet nad nimi, którzy mają, żeby do nich dotrzeć. Jeżeli ich serca są zatwardziałe, to my nic z tym nie zrobimy. Możemy tylko pociągnąć innych ludzi do osądów, odrzucenia. I to wcale nie zmienia faktu, że Kościół powinien być oczyszczany. I grzechy, które są grzechami, powinny być oczyszczone. I Bóg to robi, ale nie dlatego, żeby Kościół zniszczyć, ale dlatego, żeby nas ocalić. Podobnie jest w naszym życiu. Nie daj sobie wmówić, kiedy ktoś do ciebie przychodzi i mówi do ciebie, to mówi Pan, teraz zginiesz, że to był Bóg. Bo Bóg przychodzi do nas z oczyszczeniem, żeby nas odświeżyć, żeby zabrać z nas coś, co po prostu może zabić nas i zniszczyć. Dlatego po prostu przy stole powiedział do Judasza, nie rób tego, możesz iść tego nie czynić. Dlatego powiedział do Kaina, twój grzech nie musi nad tobą panować. I dlatego mówi do nas, chcąc nam objawić, że jeżeli zanurzymy się w nim, to jesteśmy w stanie sprzeciwić się temu, co chce nas zniszczyć. Także kochani, nie osądzajmy, Nie potępiajmy, nie bawmy się w to. Nie koncentrujmy się na tym, co nie jest wolą Bożą dla nas, bo możemy stracić nasze powołanie. Dobrego dnia.